No i hej wszystkim, z tej strony ja, Nikodem. W dzisiejszym odcinku nie wierzę, że trzecia osoba chodzi w gipsie w mojej szkole. Trz- Powiem wam, jak każda trzy, z tych trzech się stało i co najlepsze, każda na rękę, każda w gipsie. Nie. Więc prze- przejdźmy do pierwszego wypadku. Na pewno czasami mieliście tak, że biegaliście po paręś tam grup i byliście obok siebie, że jakiś, nie, pół, nie wiem, pół od siebie, że nie wiem, że osoba, bzium, osoba. I na pewno też tak mieliście, jak wy biegaliście ze dwoma klasami, no wyśmienicie, biegać dwoma klasami tak obok siebie. No i doszło do takiego wypadku, że my biegając obok siebie, za ktoś albo wy, wziął nogę, bo ja konkretnie tego nie widziałem, tylko dopiero widziałem przewrócenie. Albo ktoś wziął nogę, albo rękę, osoba yy, i chłopiec się wywalił z mojej klasy na łokieć, że nie, nie i miał kur... i miał złamaną rękę. No, wyśmienicie, kur... że musiał mieć złamaną rękę. A druga osoba, mieliście czasami jakieś wypadki na może wycieczkach, może rodzinnych. No to my na wycieczce szkolnej. Biegając, taki nasz kolega, jeden kolega znowu z mojej naszej klasy, po, chciał pobiec po piłkę, był wiatr i linka y, na boisku tam do siatkówki podniosła się, no i on się wywalił. Potknął się o nogi, wywalił się na trawę, znowu złamał rękę, też mniej, mniej więcej w łokciu, no i nosił gips. A ostatni wypadek. Na pewno na przerwach szalejecie jak debile. No to pstryk. Biegł, po, y, ktoś siedział se, chrapał, chrapał, patrzył w telefon i bum! Podłożył rękę, a tu a tu pow. Mm. Wywalił się na łokieć, w gipsie, przyszedł do szkoły po drugim dniu, wszyscy się podpisywali na gipsie. No i kocham. I se tak biega. I se chodzi. Tupta, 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 tupta. A jakby, a jak będzie jakiś następny... Także to w sumie wszystko na to odcinek, jeżeli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. Jak będzie jakiś kolejny dziwny wypadek, będę was oczywiście informował. A ja się z wami żegnam i pa pa!